Jak dobrze wiecie, czasy mamy niełatwe. Wielu z Was pewnie zostało zamkniętych w domach ze względu na home office albo naukę zdalną, bądź po prostu potrzebujecie urządzenia do dobrej wideokonferencji. I tu przychodzę do Was ja z testem czterech kamer, najpopularniejszych w sumie kamer do wideorozmów. Z tej strony Chemik i zapraszam Was na materiał. Tak właśnie oto prezentują się wszystkie dzisiaj omawiane kamery. Ustawiłem je od najtańszej po najdroższą. Dodam tylko jeszcze, że zawartość opakowania każdej z nich jest taka sama, czyli mamy urządzenie oraz instrukcję obsługi, kartę gwarancyjną, tak, papierologię tak zwaną. Omawiana dzisiaj kamera IMILAB o modelu kodowym CMSXJ22A posiada możliwość nagrywania maksymalnie w 1080p, czyli Full HD w 30 klatkach. Niestety nie ma autofokusa, za to ma wbudowany mikrofon, najprawdopodobniej stereo, natomiast takiej informacji nie widziałem. Natomiast ma najszersze pole widzenia, bo jest to aż 85 stopni. Długość kabla wynosi 1,6 metra, nie posiada funkcji aparatu, za to posiada osłonę obiektywu, która jest w zestawie. Należy ją po prostu przykleić. Nie posiada również dedykowanego softu, ale ma ogromną zaletę w postaci niskiej ceny, która wynosi nawet 60 zł, jak dobrze poszukacie.
Tak zbiera kamera od Xiaomi, zarazem najtańsza kamera w zestawieniu. Jest to IMILAB Webcam 1080p USB. Sami ocencie, jak ten obrazek wygląda, jak zbiera mikrofon oraz zauważcie najszerszy kąt widzenia.
Następnie mamy w zestawieniu Creative Live Cam Sync 1080p V2. No i tak już sama nazwa mówi kamery, nasza kamerka internetowa nagrywa maksymalnie w 1080p w 30 klatkach. Również nie posiada autofokusa, natomiast ma wbudowany mikrofon stereo oraz pole widzenia na poziomie 77 stopni i jest to najwęższe pole widzenia, ale niewiele węższe od reszty, także nie przejmujcie się. Długość kabla najdłuższa za to 1,8 metra, funkcja aparatu niestety nie, natomiast posiada wbudowaną osłonę obiektywu oraz dedykowaną aplikację Creative App. Cena tej kamery to około 200 zł.
Tak zbiera kamera Creative Live Cam Sync 1080p w wersji drugiej. Też oczywiście tutaj ocencie, jak ten obrazek Wam się podoba, jak zbiera dźwięk. Zauważcie oczywiście aspekty koloru skóry, ostrości, bo to niewątpliwie jest istotne przy wyborze odpowiedniej kamerki internetowej dla Ciebie. No i kąt widzenia też jest dość istotny.
Trzecia dzisiaj w zestawieniu będzie to kamera od Microsoftu, mianowicie Modern Webcam. Kamera również nagrywa w 1080p przy 30 klatkach, nie posiada autofokusu, ma wbudowany mikrofon monofoniczny oraz pole jej widzenia to 78 stopni. Długość kabla wynosi 1,5 metra, nie posiada funkcji aparatu, natomiast posiada osłonę obiektywu i moim zdaniem tutaj ta osłona obiektywu jest najlepiej rozwiązana ze wszystkich dzisiaj omawianych kamer. Dedykowany soft? Jak najbardziej tak. Microsoft Accessory Center. Niestety nie jest on najprostszy do znalezienia.
Cena tej kamery to około 260 zł.
Tak zbiera kamera od Microsoftu. Też oczywiście ocencie szeroki kąt, ostrość, kolor skóry, jasność, wszystko tak naprawdę, co jest najistotniejsze.
No i ostatni bohater dzisiejszego zestawienia, jakim jest Logitech C922 Pro HD. Kamera nagrywa maksymalnie w 1080p przy 30 klatkach, natomiast możemy również nagrać w 720p przy 60 klatkach. Posiada autofokus, posiada wbudowany również mikrofon, jest to mikrofon stereo, pole jej widzenia to 78 stopni, długość kabla natomiast to 1,5 metra. Posiada również funkcję aparatu i możemy robić zdjęcia maksymalnie 3 megapikselowe. Niestety jako jedyna nie posiada osłony obiektywu, co wręcz trochę dziwi w dzisiejszych czasach. Posiada dedykowany soft, który moim zdaniem jest tutaj najlepiej rozbudowany, a nazywa się Logitech Capture. Cena tej kamery to niestety aż 480 zł.
No i teraz mamy kamerę Logitech C922 Pro. Jestem oświetlony ring lightem, bo tak często też streamerzy się oświetlają, ale to już wiecie. Sami ocencie, jak ten obrazek wygląda.
No dobra, tak więc przejdźmy do podsumowania i zacznijmy od kamery najtańszej w dzisiejszym zestawieniu, jest to IMILAB. W moim odczuciu wypadła ona całkiem dobrze. W cenie około 60 zł no nie oczekujemy jakości na przykład Logitecha, jasne, zgadzam się, natomiast trzeba oczywiście każdy z tych sprzętów patrzeć przez pryzmat ceny i za 60 zł jest to naprawdę kawał dobrego sprzętu. Na sam początek dla początkujących streamerów na przykład będzie to całkiem sensowne rozwiązanie, tylko wadą na pewno tej kamery jest sam mikrofon, który zbierał najgorzej ze wszystkich w dzisiejszym zestawieniu. Drugą taką wadą moim zdaniem było to, że strasznie zarzucony był ten obraz i jeżeli chcielibyście korzystać z niego bezpośrednio, no to będzie on taki nieprzyjemny, właśnie zarzucony. Natomiast w postprodukcji idzie to ogarnąć dla użytkowników już bardziej zaawansowanych. Na plus na pewno miejsce do przekręcenia statywu, natomiast sama konstrukcja to jest taki trochę plastik fantastic, jak ja to lubię nazywać, i czuć, że mamy tutaj do czynienia ze sprzętem raczej z tej niższej półki cenowej. Drugą kamerą, idąc oczywiście po pułapie cenowym, będzie Creative Live Cam Sync 1080 V2. No i ta kamera moim zdaniem jest też spoko opcją już dla osób, które troszeczkę więcej oczekują. Na pewno jeżeli chodzi o sam obrazek, to tutaj mamy zdecydowanie lepsze odwzorowanie kolorów, nie mamy problemu z tym zażółceniem, natomiast ostrość moim zdaniem pozostawia wiele tutaj do życzenia i pod tym kątem w całym tym zestawieniu ta kamera w moim odczuciu wypadła najgorzej. Sam mikrofon, no też nie oszukujmy się, jakiś cudowny nie jest i tutaj niestety będziecie musieli się posiłkować jakimś zewnętrznym mikrofonem. No i na niekorzyść oczywiście tej kamery też przemawia cena, bo jest ona, no jak dobrze poszukacie, nawet ponad 3 razy droższa od wcześniej omawianej kamery.
Na plus należy oczywiście zaliczyć możliwość przekręcenia jej do statywu oraz taką tak naprawdę głowicę kulową na samej kamerze, dzięki czemu możemy ją przechylić na boki. Nie wiem, czemu to ma służyć, bo z reguły monitory są proste. Do samej kamery też mamy oczywiście dedykowaną aplikację, natomiast jest ona bardzo, bardzo mocno okrojona i niewiele w sumie da się w niej zdziałać. No to przechodzimy do trzeciego gracza, jakim jest Microsoft. No i tutaj wypadła ta kamera całkiem nieźle, natomiast znowu się będę czepiał, gdyż sama kamera na pewno pod kątem gabarytów jest najlepszym rozwiązaniem, jest najmniejsza. Ma też na swojej obudowie zaimplementowane w bardzo ciekawy sposób osłonę obiektywu, natomiast sam obrazek no, nie jest idealny. Też w moim zestawieniu wypadła ta kamera całkiem wysoko, ale jednak jeżeli chodzi o stricte kolory, no to Creative był lepszy. Tutaj Microsoft wpadał w takie czerwienie, różowości i no nie do końca mi się to podobało. Jeżeli chodzi o ostrość, to jest zdecydowanie lepiej niż w przypadku Creative'a, natomiast mikrofonowo, no nadal moim zdaniem tutaj trzeba się posiłkować zewnętrznym mikrofonem, bo ta kamera ma dość kiepskie wbudowane mikrofony. No i nie należy też zapominać o aplikacji, której w sumie nie wiadomo, jak ją znaleźć, bo aplikacja, jakiej musimy użyć, aby sterować tą kamerą, jest to Centrum Akcesorii Microsoft i dopiero na przykład w niej musiałem włączyć mikrofon, bo inaczej nie miałem dźwięku na przebitkach, które robiłem wcześniej dla Was. No i teraz przejdźmy do, powiedzmy, takiego Rolls-Royce'a wśród kamer wideo i firmy, która też bardzo mocno kojarzy się z kamerami wideo. Logitech C922 Pro. Na pewno jego ogromną wadą jest arcywysoka cena w stosunku do innych tutaj. Jest to kamera, która przewyższa ich cenowo kilkukrotnie. Natomiast co otrzymujemy w zamian? Bo też otrzymujemy sporo. Mamy kamerę, która ma zdecydowanie najlepszą ostrość, najlepszą jakość obrazka, do tego ma najlepsze wbudowane mikrofony. Są to oczywiście mikrofony stereo. Ma możliwość nagrywania w 720p w 60 klatkach, Full HD 1080p. Do tego wszystkiego też na tą wysoką cenę na pewno się składa najbardziej rozbudowane oprogramowanie, jakie dostarcza nam producent do swojej kamery. Tak więc, jaką kamerę ja bym wybrał? Ja bym zdecydowanie postawił na Logitecha. Oczywiście ze względu na swoją jakość obrazka oraz ostrość i oddawanie kolorów wypada najlepiej. Ma najwyższą cenę, ale ja takie kamery nie stricte bym używał do prowadzenia wideorozmów, ale bardziej do prowadzenia live'ów, a tam jakość jest oczywiście bardzo ważna. Jeżeli chcecie naprawdę dobrego produktu, bardzo taniego, a zarazem coś, co będzie dobrze wyglądać, no to po prostu zainteresujcie się Imilabem. A ze średniej półeczki mimo wszystko ja wybieram Creative'a. Dlaczego? Dlatego, że jest sporo, sporo tańszy od Microsoftu, a do tego wszystkiego ma zdecydowanie lepsze odwzorowanie kolorów aniżeli sam Microsoft. Owszem, jeżeli chodzi o ostrość, to Creative pozostawia wiele do życzenia, natomiast nieważne jest aż tak chyba moim zdaniem ostrość, co odwzorowanie kolorów, a tutaj właśnie Creative wypadł zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Dajcie znać, jakie kolejne porównanie produktowe byście chcieli na kanale instalki.pl. Wraz z ekipą redakcji postaramy się dla Was takie przygotować. A w tym materiale to było na tyle. Mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.